Sponsorem programu jest Olimplabs, producent magnezu w płynie Chela-Mag B sześć Forte Shot. Chela-Mag B sześć Forte Shot.
Sponsorem programu jest dystrybutor artykułów motoryzacyjnych marki Hamron, szwedzki multimarket Jula.
Paulina Sykut-Jeżyna, witam Państwa i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Od Islandii przez Skandynawię po Europę Środkową, Bałkany, Turcję pogodę zdominowały układy niskiego ciśnienia. W pogodzie w Polsce w ciągu najbliższej doby bez istotnych zmian wciąż utrzyma się północno-zachodnia cyrkulacja chłodnych i wilgotnych mas powietrza, co oznacza, że tej nocy opady deszczu pojawią się prawie w całym kraju. Nie powinno padać tylko w Bydgoszczy, Toruniu i na Podkarpaciu. Temperatura minimalna od sześciu do jedenastu dwunastu stopni. Nad ranem w wielu miejscach opady będą zanikać i pojawią się rozpogodzenia. Jutro w ciągu dnia w całym kraju deszcz, najmocniej padać będzie na północnym wschodzie kraju. Zagrzmi w rejonie Kielc i Zakopanego. Temperatura od piętnastu do dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech stopni. Najcieplej będzie na południowym zachodzie i zachodzie Polski. Ciśnienie tysiąc pięć hektopaskali, wiatr umiarkowany i słaby, zachodni i północno-zachodni biometr niekorzystny. Co przyniosą kolejne dni? We wtorek deszcz w całym kraju i w większej części Polski również pojawią się burze. Środa z deszczem, z burzami i temperaturą od dwudziestu do dwudziestu trzech stopni. Także czwartek mokry z temperaturą od osiemnastu do dwudziestu trzech stopni, burze na Suwalszczyźnie. W piątek pogodnie w centrum i na południowym wschodzie. W sobotę bez deszczu na północnym zachodzie kraju. Temperatura wyższa do dwudziestu sześciu stopni. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był Olimplabs, producent